Witajcie kochani! Niedługo zbliża się święto wszystkich babć i dziadków. Z tej okazji postanowiłam pokazać Wam, jak tworzę kartki na gotowych bazach sukienki i spodenek. Zaczniemy od kartki dla babci. Docięłam sobie papier skrapowy. Oklejam przód i tył kartki elementami o kilka milimetrów mniejszymi od bazy. Następnie, używając cienkiej pianki, mocuję kolejną warstwę papieru skrapowego. Przyklejam piankę dość gęsto, by element mocno się trzymał. To na nim budować będę całą kompozycję. Teraz wystarczy zdjąć papier zabezpieczający. Na każdy pasek nakładam małą ilość kleju. Dzięki temu będę mogła zamocować warstwę dokładnie w tym miejscu, gdzie chcę. Klej pozwoli na chwilowe manewrowanie elementem. Na mojej kartce znajdą się oczywiście kwiaty. Wycięłam więc kilka płatków z materiału. Na środek każdego z nich naniosę nieco różowego tuszu. Przy użyciu nagrzewnicy modeluję płatki. Teraz wystarczy już tylko zamocować środek. Wracamy do kartki. Budowanie kompozycji zaczynam od przymocowania sizalu. Trochę kleju na gorąco i gotowe. Następnie kwiaty. Je również przyklejam klejem na gorąco. Kolejnym elementem są liście. Dziś mocuję te gotowe. Kartka dla babci musi posiadać odpowiednią grafikę. Przyklejam ją do pracy, używając resztek tektury jako dystansu.
Napis to kolejny element niezbędny w mojej pracy. Tuszuję jedną z warstw tekturki, wykorzystuję ten sam kolor, którym potraktowałam środki kwiatów. Nakładam klej i sklejam dwie warstwy tekturki. Mocuję napis do kartki. Następnie przyklejam jeszcze dwa mniejsze kwiatki. W zasadzie możemy nazwać je pączkami. Uwielbiam tekturkowe gałązki. W zasadzie używam ich w każdej kobiecej pracy. Są znakomitym uzupełnieniem kompozycji i jednocześnie nadają jej delikatności i subtelności. Wystarczy jedna duża tekturka, którą bez problemu można pociąć na mniejsze elementy. W swoich pracach mieszam ze sobą różne faktury. Zamocowałam już gotowe listki. Teraz wprowadzę do kompozycji jednokolorowe gałązki. Są nieco za duże. Wystarczy przeciąć je w odpowiednim miejscu i zamiast jednego elementu mamy dwa. Moja kartka jest już prawie gotowa. Klejem na gorąco mocuję różową kokardkę. Jeszcze ostatnia ozdoba. Naklejam kilka półperełek w okolicach dekoltu. Pora zająć się kartką dla dziadka. Na początku oczywiście oklejam bazę z dwóch stron. Teraz czas na drugą warstwę. Używam oczywiście pianki na taśmie. Zrywam zabezpieczenie i nakładam nieco kleju. Następnie szelki. Aby odznaczały się od pozostałych warstw, przyklejam podwójną ilość pianki w górnej części.
Moje spodenki będą miały kieszonkę. Ją mocuję na grubszą piankę. Pora przygotować elementy do ozdobienia pracy. Rozpoczynam od potuszowania tekturek. Trzy dziecięce klocki zyskują różne kolory. Szarymi tuszami nadaję barwy zębatkom. Ostatni element to kwiaty. Wycięte płatki zyskują niebieski kolor. W męskich pracach często moje kwiaty nie odzwierciedlają tych naturalnych. Dlatego dziś powstaną niebieskie kwiaty w brązowe kropeczki. Wykorzystuję stempel, aby uzyskać zamierzony efekt. Płatki modeluję nagrzewnicą, używając odpowiedniej końcówki. Wystarczy już tylko złożyć ze sobą kilka pręcików i skleić kwiat. Rozpoczynam ozdabianie kartki. Jako pierwszy montuję duży trybik. Następnie grafika dziadka, entuzjasty gry na plejaku. Kolejne do zamocowania są kolorowe klocki. Trzy elementy lądują na pracy.
Teraz sizal. Jego niewielka ilość trafia pod grafikę. Następnie dwa niebieskie kwiaty i kokarda. Pora przykleić nieco listków. Mocuję je używając kleju na gorąco. Mam jeszcze jeden mniejszy trybik do wykorzystania. Przecinam go na dwie części. Jedną mocuję pod kieszonką. Druga część trafia na szelkę. Właśnie tam, używając pianki, mocuję napis. Kocham Cię tak jak klocki. Doskonale tutaj pasuje. Ostatni element to niebieskie półperełki. Przyklejam kilka do swoich spodenek. Kartki dla babci i dziadka gotowe. Jak Wam się podobają? Moim zdaniem baza sukienki i spodenek doskonale nadają się nie tylko do typowych prac dziecięcych. Czekam na Wasze komentarze. Pa, pa, pa!